Cześć! Zaczynamy matematyczny must have ósmoklasisty. Zapraszam do wspólnego utrwalania wiedzy. Rozkład liczb na czynniki pierwsze polega na zapisaniu ich w postaci iloczynu liczb pierwszych. Jeśli dana liczba jest stosunkowo mała, jesteśmy w stanie zrobić to bez jakichś skomplikowanych narzędzi. Na przykład dwadzieścia to dwa razy dwa razy pięć. A co jeśli mamy rozłożyć na czynniki pierwsze liczbę czterysta dwadzieścia? Oto sposób. Zapisujemy naszą liczbę, a po prawej umieszczamy pionową linię symbolizującą dzielenie. Następnie zastanawiamy się, przez którą ze znanych nam liczb pierwszych dzieli się czterysta dwadzieścia. Najlepiej wybierać dzielniki liczby czterysta dwadzieścia, zaczynając od najmniejszego. Sprawdzamy więc podzielność kolejną przez dwa, trzy, pięć, siedem i tak dalej. Nasza liczba dzieli się przez dwa, więc po prawej stronie linii wpisujemy dwa, a po lewej wynik dzielenia. Następnie wśród liczb pierwszych szukamy kolejnych dzielników i powtarzamy tę czynność do momentu uzyskania po lewej stronie liczby jeden. Ostatnia czynność to zapisanie liczby czterysta dwadzieścia w postaci iloczynu liczb pierwszych, czyli czterysta dwadzieścia to się równa dwa razy dwa razy trzy razy pięć razy siedem. Rozłóż na czynniki pierwsze liczbę sześć tysięcy sześćset piętnaście. Pamiętaj, że mnożenie jest przemienne, więc jeśli kolejność czynników w Twoim rozkładzie jest inna, nie przejmuj się. Najważniejsze, że ostatecznie otrzymałeś taki sam wynik. Sugestia dotycząca rozpoczynania dzielenia od jak najmniejszej liczby pierwszej to tylko wskazówka porządkująca algorytm. Weźmy pod lupę dzielniki liczb szesnaście i dwadzieścia cztery.
Największa liczba, będąca jednocześnie dzielnikiem obu liczb, to osiem. Zatem największy wspólny dzielnik liczb szesnaście i dwadzieścia cztery to osiem. Największy wspólny dzielnik, czyli N W D, to największa liczba, przez którą podzielne są liczby, dla których to N W D wyznaczamy. Jeśli nasze liczby są stosunkowo małe, można bez problemu znaleźć N W D na piechotę, wypisując dzielniki jednej i drugiej, tak jak to pokazałam na początku. A co jeśli mamy znaleźć N W D liczb czterdzieści pięć i sto pięć? Oto sposób. Zapisujemy dane liczby obok siebie i stawiamy pionową linię, tak jak podczas rozkładu liczb na czynniki pierwsze. Szukanie N W D w pierwszej fazie polega na jednoczesnym rozkładzie obu liczb na czynniki pierwsze. Szukamy więc wspólnych dzielników naszych liczb do momentu, w którym nie jesteśmy w stanie wskazać już żadnej liczby, która dzieli dane. Następnie wymnażamy liczby, które uzyskaliśmy po prawej stronie i mamy N W D. Wyznacz N W D liczb czterdzieści dwa i dwadzieścia cztery. Weźmy pod lupę kilka kolejnych wielokrotności liczb dwanaście i osiemnaście.
Najmniejsza liczba różna od zera, będąca jednocześnie wielokrotnością obu liczb, to trzydzieści sześć. Zatem najmniejsza wspólna wielokrotność liczb dwanaście i osiemnaście to trzydzieści sześć. Najmniejsza wspólna wielokrotność, czyli N W W, to najmniejsza liczba naturalna różna od zera, podzielna jednocześnie przez liczby, dla których tego N W W szukamy. Jeśli nasze liczby są stosunkowo małe, można bez problemu znaleźć N W W na piechotę, wypisując wielokrotności jednej i drugiej, tak jak to pokazałam na początku. A co jeśli mamy większe liczby i szukamy ich N W W? Weźmy na przykład dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć. Oto sposób. Zapisujemy dane liczby obok siebie i stawiamy pionową linię tak, jak podczas rozkładu liczb na czynniki pierwsze. Szukanie N W W w pierwszej fazie polega na jednoczesnym rozkładzie obu liczb na czynniki pierwsze. Szukamy więc wspólnych dzielników naszych liczb do momentu, w którym nie jesteśmy w stanie wskazać już żadnej liczby, która dzieli dane. Następnie, aby uzyskać N W W, mnożymy liczby po skosie, tak aby było nam najwygodniej. Bierzemy więc liczbę dwadzieścia cztery i trzy lub trzydzieści sześć i dwa. Mnożymy je i mamy N W W. Wyznacz N W W liczb dwieście i siedemdziesiąt pięć. Oto odpowiedź. I na tym kończymy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmików z serii Matematyczny Must Have ósmoklasisty.